Formatowanie warunkowe w Excelu można według mnie podzielić na dwa rodzaje. Na zwykłe formatowanie warunkowe oraz na formatowanie warunkowe korzystające z formuł. Zwykłe formatowanie warunkowe dostępne jest w menu narzędzia główne pod przyciskiem formatowanie warunkowe. Te pierwsze pięć poleceń dotyczą zwykłego, jak ja to nazywam, formatowania warunkowego. Formatowanie warunkowe wykorzystujące formuły jest schowane pod poleceniem nowa reguła, a następnie użyj formuły do określenia komórek, które należy sformatować. Podstawowa różnica pomiędzy tymi dwoma rodzajami formatowania warunkowego jest taka, że zwykłe formatowanie warunkowe obsługuje tylko proste kryteria. Dodatkowo w zwykłym formatowaniu warunkowym da radę zmieniać wygląd tylko tym komórkom, które są zaznaczone i które są sprawdzane. Dla przykładu mogę oczywiście powiedzieć Excelowi: w tym obszarze zaznacz mi wszystkie komórki mniejsze niż trzy tysiące, albo w tym obszarze pokoloruj mi wszystkie komórki, których, w których słowa zaczynają się na literkę M. Z tym poradzi sobie zwykłe formatowanie warunkowe. Dla kontrastu formatowanie warunkowe korzystające z formuły potrafi obsługiwać skomplikowane kryteria i potrafi zmieniać wygląd dowolnym komórkom, sprawdzając te same lub dowolne inne komórki. To jest ważne, dowolne inne komórki. Dla przykładu mogę powiedzieć Excelowi: ustaw kolor automatycznie na tych komórkach, na niektórych z tych komórek, jeśli wartości w tej kolumnie są określone. To bez problemu wykona formatowanie warunkowe wykorzystujące formułę. I w tym odcinku pokażę Ci, jak tworzyć formatowania warunkowe korzystające z formuł na kilku przykładach, tak abyś był za pan brat z tym fantastycznym mechanizmem. W pierwszym przykładzie będę chciał ustawić kolor na tych komórkach, jeśli wartości w tym miejscu są większe niż pięć tysięcy. Pierwszy krok, zaznaczamy zakres, na którym ten wygląd ma zostać ustawiony. Może to być jedna kolumna, może to być wiele kolumn. Zaczniemy od prostego przykładu. Więc na tej, na tym obszarze, w tym obszarze chciałbym ustawiać kolory na niektórych komórkach. Klikam w kartę narzędzia główne, formatowanie warunkowe, nowa reguła i wybieram polecenie użyj formuły do określenia komórek, które należy sformatować. Ważna sprawa. Ta formuła, którą będziemy tutaj za chwilkę tworzyli, ona będzie dotyczyła aktywnej komórki z tego zaznaczonego obszaru, ale powinna być tak zbudowana, aby była prawdziwa dla wszystkich zaznaczonych komórek, czyli w tym przypadku dla wszystkich wartości z całej tej kolumny. Więc moja formuła powinna sprawdzać, czy ta ilość, która jest w komórce F sześć, więc kliknę w to, w to pole, czy ona jest większa niż pięć tysięcy. Zauważ, że adres komórki z ilością jest zablokowany. Czy powinien, jak sądzisz? Zauważ, że jeśli sprawdzamy dla tej komórki, dla Marsa, czy ustawić na niej wygląd, czy nie, to musimy sprawdzać tę ilość, która jest przy Marsie. Ale jeżeli będziemy sprawdzali dla Siemensa, czy ustawiać kolor, czy nie, to powinna być badana ilość dla Siemensa. Więc jeżeli adres F sześć zostałby zablokowany, to dla Siemensa sprawdzana byłaby ilość Ta od Marsa. Tego nie chcemy, więc ustawiam kursor przy adresie komórki F sześć i naciskam przycisk F cztery dotąd, aż te dolary odpowiednio zostaną ustawione. W tym przypadku tych dolarów zupełnie nie potrzebujemy, ponieważ chciałbym, żeby adres tej komórki F sześć w tle mógł się skopiować na, e, podczas kopiowania tej formuły tutaj w tle, aby ten adres F sześć mógł skopiować się tutaj w dół na F siedem, F osiem, F dziewięć i tak dalej. Więc dolarów tutaj nie potrzebujemy w ogóle. Klikam w przycisk formatuj, wybieram jakiś wygląd, klikam OK, OK i sprawdzam, czy działa. Dla tej wartości zejdziemy na mniej niż pięć tysięcy. Pyk. Kolor z automatu powinien, ops, nie tutaj <laughs> oczywiście, tylko tutaj cztery tysiące. Kolor oczywiście znika. Zróbmy ambitniejszy przykład. W drugim zadaniu będę chciał ustawić wygląd na dwóch kolumnach jednocześnie, czyli na całym wierszu w tych dwóch kolumnach, jeśli ilość faktyczna, czyli to, jest większe od ilości. Więc pierwszy krok, zaznaczam te komórki, dla których wygląd chcę zmieniać. Taka jest zawsze zasada. Wchodzę teraz do karty narzędzia główne, główne tą samą drogą do reguły korzystającej z formuły. I buduję tę formułę. Tym razem moja formuła ma sprawdzać, czy ta ilość jest większa od tej. Więc klikam na komórkę z ilością faktyczną i mówię Excelowi sprawdź, czy ona jest większa od tej ilości tutaj. Przypomnę, formuła budowana jest dla aktywnej komórki, ale ona w tle skopiuje się na wszystkie komórki z tego zakresu. Więc zastanówmy się, co w tym przypadku z dolarami. Zauważ, jeżeli będziemy, jeżeli badamy to dla tego wiersza, to oczywiście sprawdzamy, czy G dwadzieścia sześć jest większe niż F dwadzieścia sześć, ale dla tego kolejnego wiersza musimy sprawdzać, czy G dwadzieścia siedem jest większe niż F dwadzieścia siedem. Sprawdzając, czy tu kolor w tej komórce lub w tej ma zostać ustawiony. I druga sprawa, jeszcze skoro kolory mają być ustawione również tutaj, w kolumnie G, to ta formuła po w tle, gdy ona się przesunie w prawą stronę, to te adresy się nie zmieniają i dla tej, yy, dla tej komórki, która, yy, dla komórki G dwadzieścia sześć również Excel będzie sprawdzał, czy G dwadzieścia sześć jest większe niż F dwadzieścia sześć. No i to jest w sumie dobrze, ale spójrz, po przesunięciu się w dół musi, muszą numery wierszy przeskakiwać w dół na dwadzieścia siedem i tutaj też na dwadzieścia siedem. Więc ustawiam kursor przy pierwszym adresie, naciskam F cztery dotąd, aż dolar przed literką G zostanie, a przed dwudziestką szóstką znika. To samo przy adresie F dwadzieścia sześć. Naciskam dotąd, aż dolar będzie przed F, a przed dwadzieścia sześć nie. Dlaczego tak? Jeśli bym tych literek kolumn nie zablokował, to wówczas ta formuła Po skopiowaniu w prawą stronę adresy by się zmieniły, G dwadzieścia sześć by przeszło na H dwadzieścia sześć, czyli na tę komórkę, a F dwadzieścia sześć przeszłoby na G dwadzieścia sześć, czyli na tę komórkę i byłoby sprawdzanie, czy ta jest większa od tej. Tego nie chcę. Cały czas i dla tej kolumny F, i dla tej kolumny G chcę sprawdzać, czy wartości w G są większe od wartości w F. Dlatego te dolary muszą akurat tak być ustawione, a nie inaczej. Klikam w przycisk formatuj, wybieram oczywiście jakiś wygląd, klikam OK, OK i sprawdzamy, czy działa. Jeżeli zmienimy te wartości, tutaj wpiszę jakąś mniejszą, pyk, to kolor, kolor na wierszu się z automatu pojawia. I ostatni przykład, który mam dla Ciebie, e, na trochę ambitniejszą formułkę. Będę chciał kolorować tym razem cały wiersz. Jeśli ilość, czyli jeśli to jest większe niż pięć tysięcy, a producent tutaj to jest Mars. Nie ma problemu. <laughs> Więc zaznaczam znowu ten zakres, na którym chciałbym, aby ta, e, aby te kolory się ustawiały. Skoro na całym wierszu, no to zaznaczyłem wszystkie kolumny i wszystkie wiersze tej mojej tabelki. I teraz wchodzę znowu do narzędzia główne, do formatowania warunkowe, do nowa reguła, do użyj formuły. Z racji tego, że mam do sprawdzenia dwa warunki jednocześnie, to użyję tutaj funkcji o nazwie oraz, więc wpisuję równa się oraz. Tutaj możesz używać dowolnych funkcji Excelowych, tak naprawdę, więc dlatego to jest właśnie takie potężne. A, i pierwszy warunek. Sprawdzam, czy ta ilość jest większa niż pięć tysięcy, średnik, a drugi warunek sprawdzam, czy komórka z producentem równa się w cudzysłowie Mars. Pamiętaj, zawsze słowa w formułach muszą być w cudzysłowach. Zamykam nawias od funkcji oraz i przyjrzyjmy się dolarom. Przypominam, ta formuła dotyczy aktywnej komórki, ale ona będzie skopiowana na cały ten zakres, czyli w dół i w prawą stronę. Więc chciałbym, żeby ta formuła przy kopiowaniu w dół, aby mogła sprawdzać wartości z kolejnych wierszy, czyli Siemensa i tę ilość, potem Lego i tę ilość. Więc z tego morał, że adresy, że numery wierszy nie powinny być zablokowane, więc czterdzieści sześć muszę odblokować i tutaj również czterdzieści sześć musi być odblokowane. Podczas gdy numer, podczas gdy literki kolumn muszą być zablokowane, bo jeśli by nie były zablokowane, to wówczas z tej formuły, z tej komórki formuła, e, w tle przekopiowana na tę komórkę obok i na tę i na tę zmieniałaby swoje adresy i dla tej komórki zamiast Excel, zamiast sprawdzać tę ilość, brałby tę ilość, bo adres F czterdzieści sześć przesunąłby się w prawo na G czterdzieści sześć i zamiast sprawdzać tego producenta, który jest w C czterdzieści sześć, sprawdzana byłaby ta komórka, czy ona jest równa Mars. Dlatego tutaj dolary przed literkami kolumn muszą zostać, więc ustawiam te dolary odpowiednio.
Ustawiłem się przy pierwszym adresie F cztery, dopóki e, klikam tyle razy, aż te dolary ustawią się w odpowiednich miejscach, klikam w przycisk formatuj, ustawiam jakiś wygląd, klikam OK, jeszcze raz OK i mam kolory na całych wierszach. Sprawdźmy, czy to działa. Tu mamy Marsa, ale ilość jest za mała, zmienimy tę ilość na sześć tysiaków, Enter, pięknie działa. Kluczowe przy pisaniu formuł w formatowaniu warunkowym są umiejętności blokowania adresów w komórkach, więc dolary. Jeżeli nie ogarniasz dobrze tych dolarów, niestety nie będziesz sprawnie mógł posługiwać się formatowaniem warunkowym korzystającym z formuł. Polecam Ci odcinek o numerze sześćset pięćdziesiąt trzy. Wpisz w wyszukiwarce na YouTubie Excel sześćset pięćdziesiąt trzy, znajdziesz odcinek, w którym tłumaczę szczegółowo na wielu przykładach, jak te dolary działają, jak one powinny być poustawiane. Oczywiście, jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to jak zwykle kliknij łapkę w górę, zostaw też komentarz pod filmem i do usłyszenia w kolejnym.